Witajcie w poszukiwaczu, który nie potrafi znaleźć swojego samochodu, ale potrafi znaleźć dla was trzy filmiki, które podbijają internet. Dzisiaj się oświadczymy. Kolejny dzień, kolejny czwartek, kolejny odcinek poszukiwacza, więc wejdźmy do internetu, bo nawet kura wie, ile warta jest telewizja. Doskonale na urodę nie tylko kobiet. Coraz trudniej zaplanować oryginalne oświadczyny, co powiecie o wspólnym locie z ukochaną i napisem na ziemi z jej imieniem, no, niby nic oryginalnego, ale na to zdecydował się Darel Hamilton Jr., który przez rok planował ten dzień. Wszystko układało się pięknie, wynajęty samolot, piękne widoki. Pewnie niektórym z Was już niedobrze, za dużo tu romantyzmu, miłości. To prawie jak u Darela, którego też mdli, ale przez chorobę lokomocyjną. Ale gdy na ziemi pojawia się napis, czas na oświadczyny. No, co? Chciałaby to wszystko wypłynęło z jego wnętrza? W końcu to pytanie trzymał przez cały rok i w końcu je wyrzucił, a bardziej wyżygał. A wymiotowanie w samolocie wcale nie jest proste. Sam nie wiem, czy na takie oświadczenie liczyła jego dziewczyna. Patrząc po minie, co innego ją zaskoczyło, ale tak czy inaczej powiedziała tak, co zobaczyło już 400 tysięcy osób. Tylko dlaczego nie uczcili tego pierwszym pocałunkiem? Chociaż się domyślam. Można też przypuszczać, że jego organizm podświadomie zwymiotował na myśl o małżeństwie, ale niestety zlekceważył te objawy. Poza tym lepiej zwymiotować niż zrobić to ze strachu, chociaż to mogło bardziej zaskoczyć partnerkę. Pewnie słyszeliście wiele negatywnych opinii o amerykańskich policjantach, w szczególności mówi się o ich brutalności i łatwości w zabijaniu, no ale nie zawsze tak jest. Tym razem zatrzymano samochód studenta o imieniu Blake, który jechał podejrzanie wolno i to wzbudziło wątpliwość policjantów w to, czy jest trzeźwy. Okazało się, że jest świadom popsutego światła stopu, stąd wolne tempo. A w trakcie rozmowy wyszło, że jest magikiem i żonglerem. Odyssey, no to zamiast zwykłego badania trzeźwości zaproponowano mu żonglerkę. Ten film w trzy dni powoli zbliża się do 1,5 miliona wyświetleń. Mam też wątpliwość, co z sytuacją, gdy Blake żongluje. Ale po pijaku i tylko pod wpływem ujawniają się jego talenty. Osobiście dodałbym mu jeszcze jazdę na monocyklu, wtedy byłaby stuprocentowa pewność. Już nie wspominam o emocjach, które mu musiały towarzyszyć. Sztuczka się nie uda i policjant użyje paralizatora. Oh <laughs> Ktoś jeszcze pyta, co by było, gdyby zamiast maczugi do żonglowania wyjąłby shotguna. Odpowiedź jest prosta. Wtedy tego filmu nie byłoby na YouTubie, a ja bym go wam nie pokazał. Na szczęście wszystko skończyło się dobrze. Na koniec film, który na Facebooku dostałem od Karoliny i ponownie polatamy, i przy okazji wyjaśnię to dziwne zjawisko ze startu helikoptera. Niektórzy powiedzą, że to fake, ci, co za dużo grają, powiedzą, że to jakiś bug, a dokładnie to synchronizacja dokładnie silnika helikoptera z migawką aparatu. Tak, dziwnie to wygląda. Czasami takie dziwne zjawiska możemy usłyszeć, ale ich tłumaczyć nie trzeba. To tyle w tym odcinku, pełne filmy standardowo znajdziesz w opisie, możesz zostawić łapkę w górę, będę za to ogromnie wdzięczny. No i nowe osoby, które jeszcze nie zasubskrybowały, zasubskrybujcie, dołączcie do grona ponad 800 tysięcy osób, wspólnie oglądamy filmy, które podbijają internet. Będę wdzięczny też za dzwonek. No, i teraz losowanie koszulek. Soboty, gdy odcinka nie było, wygrywa ją misjonarz Wasz. Gratuluję, kolejne losowanie w sobotę. A ci co wytrwali do końca, zapraszam Was na mój drugi kanał. A co my tu mamy, to kanał, gdzie rozpakowuję różne rzeczy, każdą z nich możecie wygrać. Teraz do wygrania jest PlayStation 4 razem z Wiarem Za tydzień będą bardzo fajne. A zresztą nie powiem, co za tydzień. Sprawdźcie sami. Widzimy się tam na Facebooku, Instagramie, a na YouTubie w Poszukiwaczu w sobotę. Do zobaczenia. Hey. <laughs>